Wpadaj na Discorda, pierwszy link w opisie. Tutaj macie pięciu ostatnich subskrybentów, więc jak tam znaleźć, to zostawcie suba. No elo, ja jestem s00pcan, no i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oceniania serwerów na M T A, no i się znajdujemy się na Cash Life. No i po zalogowaniu się mamy do wyboru takie spawny jak San Fierro, Przechowalnia, L V, L S, no i baza organizacji. Sprawdźmy sobie na szybciutko, gdzie jest rozgrywka. No to rozgrywka jest San Fierro, więc sobie San Fierro e, wybierzemy. No i jak już wbiłem, to już mam witam, witam, no to witam pana Lukiego, który mi pisze witam, witam. No to witam wszystkich bardzo tutaj serdecznie. Dobra, no to na starcie mamy bankomaty, które prezentują się tak, raczej nic szczególnego. Mamy również chód P L N-y, mamy jakiś pasek zdrowia i pasek, nie wiem, głodu czy czegoś. I mamy, co posiadamy aktualnie, czyli pięść. No taki sobie ten chód. A to zero jeden u samej góry, to nie wiem, o co z tym chodzi. E, Tutaj mamy urząd, tak? Tak, tu mamy ten urząd, tu mamy jakieś egzaminy. Ehm, tylko że mi się chłopaki kursor nie chce pojawić. F trzy, tak? E, no i kategorii B e, mamy za darmo, no dobra. No i menu interakcji prezentuje się tak. Jest to chyba menu interakcji z P S R P G. E, chyba na pewno, tylko po prostu jest zmieniona <clears throat> w tym jedynie grafika. Dostałeś pieniądze od Cherry Bombel. Dostałem trzy miliony od e, Cherry Bombela. No to dzięki. <laughs> Na starcie wchodzę, dostaję siano. No, musicie sobie sprawdzać dokładnie, czy to jestem ja, bo tak <laughs> byle komu dacie, to no w sumie nie. W tym miejscu mamy wejście do przebieralni e, i tak dalej. Dobra, panel jeden prezentuje się tak, że mamy tutaj napis Cash Life, mamy ten, to jest chyba, mi się wydaje, że to jest Nice Life'a. Nie jestem pewny, ale to jest chyba jednak e, z Nice Life'a. Tutaj jeździ za nami ten chłopco, dał mi te trzy miliony, nie wiem, dzięki za te trzy miliony czy coś. Tutaj mamy salon, raczej normalny salon. Jest to po prostu serwer wysokich zarobków również. Mechanika tutaj mamy zamkniętego lub otwiera się jak podjedziemy, jak ten mechanik działa. Nie wiem, ten mechanik jakiś kurwa nieaktywny. Tutaj mamy... Nie no, ten mechanik to na pewno nie jest ich, bo ten już mechanik tyle razy widzieliśmy to mapowanie tutaj. Nawet ja jak robiłem ten, że tworzę serwer w M T A, no to nawet na takiego samego mechanika trafiliśmy. E, więc e, okej. Tutaj mamy e, warsztat jednak, czyli tamten warsztat jest tylko dla pizzy i jest po prostu zamknięty. Pod F dwa mamy nasze I D i tak dalej. U I D jestem sześćtysięcznym graczem tutaj na serwerze. No i rozgrywka, jak wspomniałem wcześniej, jest głównie w San Fierro. Dobra, no to tutaj mamy kolejne jakieś kurwa wrota do Azkabanu. No i tu mamy jakieś e, to osiedle takie, ale to mapowanie niestety też jest takie... Kojarzę te palmy z jakiegoś serwera, że też było tak napierdolone tych palem. Więc to osiedle też chyba nie jest wasze, jakieś helikoptery tutaj. Co to w ogóle jest? To jest chyba Cargo Bob, tak mi się przynajmniej wydaje, to jest jakaś podmianka z Mavericka chyba. Bo nie pamiętam, czy jest w ogóle Cargo Bob, kurwa, jeżeli chodzi o zwykłe G T A. Chcesz R Premium? Co to jest R Premium? Jakieś R Premium może można sobie kupić za S M S i P S C. Dobra, może to nie podmianki, więc już nie krytykujmy tego. Um, tutaj jakieś mapowanie. No ale spoko, dostałem w sumie trzy miliony. Pytanie tylko, co ja mogę sobie za to kurwa kupić? Za chwilę pójdziemy i wydamy w sumie te trzy miliony. Odbiór pojazdu, samochody i motocykle. Tylko mi się wydaje, że za trzy miliony to jednak będzie E, za mało. Dobra, tu mamy tą e, całą przechowanie. Skorzmy sobie e, to i spróbujmy sobie kupić jakieś auto może jednak. Może jednak kupimy to auto. Bo jak już dostaliśmy te trzy miliony, to kurwa kupmy. Jeszcze auta chyba nie kupiliśmy na ocenianie serwerów. No i co teraz trzeba? Bo ja tu wyjechałem w blipa i działam to kurwa skończyć. Pewnie tutaj w tym załuku, tak? Nie. Abym, abym zapomniał, no licznik, licznik jakiś taki. Nie wiem, no, licznik jak licznik. Tutaj mamy kasyno, wejście na własną odpowiedzialność. I te trzy miliony przejebiłem w kasynie. A to elegancko, kurwa. Zobaczymy, kto będzie rozdawał karty w tym kasynie dzisiaj. Skończmy sobie to prawko, no i pójdziemy sobie, zdamy. Um, aż zdamy, kurwa. Rozjebiemy to siano, które dostaliśmy. Dobra, nie zdaliśmy egzaminu, chuj w ten egzamin, w ten egzamin powiedzmy. Jak już, jak gdzieś niedaleko jest kasyno, to na chuj mi ten egzamin, gościu. Um, uruchom lampę, odpal silnik, e, w porządku. Odpalam silnik, um, no i jadę sobie dalej. Jakiś chłop skacze <laughs> Infernusem, to jest ten, co dał mi siano, więc tam dzięki. Jakikolwiek ty tam nick miałeś. <laughs> A dzięki za siano, dzięki. Bo nie, nie trzeba mnie podwieźć, gościu, sam sobie poradzę. Nie musisz mnie też taranować, byłoby miło z waszej strony, e, jakbyście mnie jednak nie taranowali. To mam jakieś osiedle w sumie w tym miejscu, e, spoko, tutaj nie ma nic akurat. E, ale to mapowanie, no nie wiem, chuj wie od z czego to mapowanie jest, kurwa, ale to mapowanie też widziałem chyba z, to chyba dziesięć odcinków temu na jakimś ocenianiu. Nie wiem, z jakiego oni to paczek biorą, od kogo <laughs> i to biorą, żeby się pojebało. E, kto od kogo te paczki w sumie kroi. Sprawdzę sobie pierwszy salon, bo może kupimy auto. Ale myślę, że kasyno to jednak e, więcej osób by wolało, e, żeby pójść <laughs> rozjebać po prostu sianę w tym kasynie, tak samo jak ja. E, dobra, tutaj mamy ma- mapowanie to na tym B R T. Nie, o mapowaniu się jest ciężko bardzo wypowiedzieć, kurwa, bo no niektóre rzeczy widziałem, a niektórych nie widziałem. Albo widziałem i nie pamiętam po prostu. Ym, dobra, tutaj mamy jakieś pojazdy, które mogę sobie kupić. No niestety żadnego sobie nie kupię, bo najtańszy jest za osiem milionów, tak? E, najtańszy jest tutaj za osiem milionów, a ja mam dopiero tylko trzy miliony. A że jest to serwer e, zarobków wysokich, no to nie wiem, ten ziomuś dalej za mną jedzie, albo mnie specjalnie chce staranować. Nie wiem, jak chcesz pozdrowienie, to napisz, kurwa, to cię pozdrowię. Pozdro, Zbyszek, odjeb się. <laughs> Dobra, tutaj mają w ogóle jakieś mapowanie, tutaj, mm, co to jest? Kurwa, macie się postawili tych aut tutaj. Mm, to, co, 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 jakiś publiczny parking chyba, ale nie wiem, ja nie kumam fenomenu stawiania takiej bramy w mieście, przecież ona w ogóle nie pasuje, to wygląda kurwa jakiś wjazd do jakiegoś jebanego Azkabanu, chuj wie o co tu chodzi. Tutaj ktoś rzucił walizkę, tak? Czyli to jest ta cała y, giełda, no w porządku. Tutaj mamy jakąś pracę, tylko pytanie, co to jest za praca? To jest zbieranie y, G B. Co to jest kurwa G B w ogóle? O, ty, siano, patrz tu. <laughs> Kozaczek, to ja siano znalazłem, patu. <laughs> Weźmiemy sobie, sobie G B, cokolwiek to jest za praca. Wymagania brak, zbieranie G B. Co to jest kurwa G B? Co to jest kurwa G B, bo ja nie rozumiem, bez kitu.
Ale jak oni tak siano dropią, że ja nie wiem, czy ten serwer to, to jakiś... Ja nie wiem, po co tak siano rzucać w sumie, ale chuj. Jak rzucają, to dobrze. Aha, czyli to działa po prostu jak Street View, że sobie tak jeżdżę i ten, czaję, czaję bazę, tak. Czyli to e, tak działa jak zwykłe po prostu Street View. O, jakie tu kurwa lagi macie ludzie, ja cię pierdolę, co to jest? Tu to dopiero mi F P S-y spadły, <laughs> co tu jest? No tutaj laguje jak chuj, no patrzcie, kurwa, jakie są lagi, co? Czemu w tym miejscu laguje? Coś na moście musi być jakiegoś chujowego, bo lagi macie to skurwysyńskie akurat w tym miejscu. Nie wiem, coś po prostu chujowe tam zrobione jest. Ale oni tak te siano rzucają co chwilę, te walizki, kurwa, no to... Ja nie wiem, czy jest to jakiś sens, kurwa. Bo chuja w ogóle tym jeżdżę, jak co chwilę siano rzucają, to ja może pójdę po prostu e, i zacznę sobie to zbierać. Ja mam jakieś, no ja mam jakieś trzy miliony sześćset już, a w sumie to nic tutaj dużo nie zrobiłem. A on co chwilę chodzi i rzuca te kurwa po pięćset tysięcy to siano. I w sumie to zbiera je tylko jedna osoba, więc ja nie, <laughs> nie wiem, o co tu chodzi z tym, ale jest w porządku. E, tutaj będzie zrobiona praca Street View, to to już kurwa klasyk. Taki kurwa deszcz banknotów bym powiedział, bez kitu, co wszędzie spada siano z nieba. Pojedź przecho, no patrz, no co chwilę spierdala to siano. E, tutaj mamy wejście do redakcji Cash Life News, czyli macie jakąś redakcję, tak? Jeżeli potrzebujesz pomocy, możesz wezwać służbę mundurową i wpisuję sobie ukośnik i numer em, telefonu danej służby. Jakiś killer cztery trzy dwa jeden P L napisał, że chcę zobaczyć pojazdy. Nie wiem, gdzie tam chcę zobaczyć pojazdy, ale chuj tam. Nie wiem, nie chcę zobaczyć żadnych pojazdów. Tylko że na, na nic mnie kurwa w sumie nie stać. Nie wiem, idziemy rozjebać to chyba kurwa do tego. To siano po prostu do kasyna, bo nie wiem, no siano spada z nieba, kurwa, nic za nie. Patrz, ja nic nie robię praktycznie, <laughs> a już mam siano od chuja. W sumie od chuja, jak tam najtańsze auto jest za osiem milionów, to mam w sumie cały chuj tego siana. To mnie kurwa wysokie zarobki. Nie wiem, mi się taki serwer osobiście z wysokimi zarobkami nie podoba. Zresztą te kurwa skrypty już wszystkie widzieliśmy. Swoją drogą to cały chuj to, <laughs> cały chuj tych rzeczy tutaj jest w tym w sumie San Fierro. Ile my tu mamy? Dwie prace tylko, Street View i to zbieranie G B jakiegoś i tyle. Tylko to są dwie prace na serwerze, tak? No to po chuju macie tych prac. <laughs> No to ten serwer naprawdę, kurwa, do zwiedzania to jest tyle co nic. No ale w porządku, bo ogólnie to się zalogowałem, już trzy miliony tego dostałem, ale to chyba, chyba gituwa. Dobra, zobaczmy sobie tutaj przebieralnię. Aha, i tak wszystkie skiny są powiedzmy premium, ale mamy jakieś skiny tutaj za darmo, he. Nie wiem, weźmy sobie kurwa, nie, to pedalski straszny, to jakaś kobieta, to, to też taki kurwa nieszczęsny trochę. No to w ogóle wygląda. Czekaj, ten był jakiś, a chuj, będzie, że będzie i ten. Nie wiem, te skiny też takie sobie są niektóre, ale przynajmniej e, są te podmienne zwykłe skiny i jest przynajmniej tyle. Dobra, tylko pytanie, gdzie było to kasyno, bo ja sobie zapomniałem.
A kasyno było tutaj, no to idziemy sobie przepierdolić to nasze siano całe. Pytanie tylko, czy za te trzy miliony ja w ogóle tam mogę za coś sobie zagrać, no ale zobaczymy. No to to zwykły e, interior z kasyna z Las Venturas. A jak się prezentuje, to zobaczymy sobie. Mamy jakiś jeden wielki marker, miejsce gry. Jeżeli grasz, to nie wchodź. Aha, czy ja muszę z kimś zagrać, tak? To, to, to nie mogę samemu sobie zagrać w kasynie. Czyli to jest tylko kostka jakaś łomna. A mogę sam ze sobą zagrać, kurwa? Czy to z krupierem sobie nie mogę? Czekajcie, jakie mam I D w ogóle? Spróbujemy. sześć. Kostka sześć. Nie wiem, kurwa, dużo. Nie, niestety musi być jakaś inna osoba, ona to musi pewnie e, zaakceptować, więc chuj, chuj jednak z tego kasyna. Swoją drogą to może dom sobie, kurwa, kupimy? <laughs> Nie wiem po co, ale kupię sobie dom jakiś, i chuj. Nie wiem. Tu, tutaj, tutaj chcę mieć dom, kurwa, kup dom. Stać mnie czy nie? E, zaoszczędź i opłać dom dla, dla jednego S M S a. Nie chcę nic zaoszczędzać, jak to siano tu kurwa spada z nieba. Um, a idę domu, to do urzędu ja już muszę iść. Czekaj, gdzie był kurwa urząd? sto czterdzieści siedem, tak? Nie wiem, ja się już pogubiłem, gdzie co jest na tym serwerze, bez kitu. To jest po prostu jakieś kurwa dwie prace tu wrzucili i są wysokie zarobki. To i kurwa tyle w sumie z gry tutaj na Cash Life, no kurwa tragedia, bym powiedział, połowę rzeczy to niestety też nie jest, <laughs> ja nie wiem, o co to chodzi. Jest czterdzieści slotów gra tutaj piętnaście osób, a dzisiaj dość wcześnie wbiłem, bo jest godzina dwudziesta. Nie wiem, ja nie widzę największego sensu jeżdżenia, chodzenia tu w ogóle, bo tu nie ma nic kurwa na tym serwerze więcej, tak szczerze. Więc nie wiem, no takie kurwa to takie, takie to sobie, takie nijakie ten serwer mi się wydaje. Nic tu nie ma fajnego w sumie, nic. I w sumie to nic autorskiego też tu nie ma, no zwykły pseudol po prostu, nic szczególnego, jeden na dziesięć, do widzenia. Nie no, jak spodobał się odcinek, zostawcie suba, lajka i komentarz, po prostu napiszcie, jaki serial miał być następny. Bez wami s00pcan, trzymajcie się wszyscy, do następnego, yo!